No hejka wszystkim, hejka. Chciałam dzisiaj powiedzieć, że wszyscy ogólnie praktycznie znęcamy się nad zwierzakami, co nie? I w ogóle ja też powinnam się wstydzić, bo znęcam się nad swoimi zwierzakami i powinnam je oddać, w ogóle nie powinnam mieć żadnych zwierząt. Bo spójrzcie tylko na to, no. Klatka Bob. I tutaj mieszka dżungarek. Jakim sposobem w ogóle... Albo tamta klatka. Też 80, tak jak Bob. Tam też mieszka dżungarek. Widzieliście takie w ogóle rzeczy? Masakra normalnie. Tutaj jest też Syryjek, nie? I on tutaj no nie ma 100 na 50, tylko 100 na 40 w ogóle, co za żenada. Jeżeli nie spełniacie minimum 100 x 50, to powinniście się wstydzić i oddać zwierzaki, bo one cierpią i się nad nimi znęcacie. No i w ogóle to nie ma czegoś takiego jak polskie minimum, tylko jest niemieckie. Te polskie przecież zostało wymyślone, wcale nie też jak nie to niemieckie. I w ogóle chcę Wam pokazać, jak tutaj taki chomik sobie żyje. On tutaj nie wykazuje żadnych naturalnych swoich zachowań, tylko takie nienaturalne. Pokażę Wam. Zobaczcie, on tutaj nawet kołowrotek przekręcił, przesypał, bo chciał się odgrodzić od tego wszystkiego, że żyje w tak małej klatce. Po prostu już dostał depresji, się zamknął w domku. Zakopuje wszystkie rzeczy. Tutaj nawet piasek wysypuje z tego. O, zobaczcie, zobaczcie, wychodzi. Zaraz pewnie będzie chodził po prętach i prosił o wyjście, bo jest naprawdę źle mu w tej klatce. I jak go wypuszczę na wybieg, to już nie będzie miał takich nienaturalnych zachowań w ogóle. Zobaczcie, jaki on jest w ogóle biedny, jaka marmolada jest biedna chomiczka. No nie zasługuje na to, żeby ze mną w ogóle być w moim domu. W tej klatce tutaj też 100 na 50 mieszka dżungarek, ale w ogóle to jest nieważne w tym momencie, że tu mieszka, dlatego że ważne jest to, że się znęcam nad dwoma innymi chomikami, w tym też Syryjku, który ma za krótką o 10 cm klatkę. No zobaczcie tylko, tutaj mieszka też hybryda.
No i o, akurat nie ma akurat jedzenia w misce, nie dlatego, że sobie je wybrał, tylko dlatego, że go przecież zagłodziłam. Nie dlatego, że dostaje odpowiednią porcję i ją zabiera, tylko dlatego, że po prostu go głodza. No tutaj kołowrotek też widać jakiś zasypany trochę, niezbyt widocznie się chomik nie chce żyć w tej klatce. Tutaj dziury jakieś, bo już nie ma co robić, chomik to kopie dziury, żeby się zakopać, żeby cokolwiek mógł w ogóle w tej klatce robić. Domek też zakopany całkowicie. Piaskownica też zakopana całkowicie. Ciekawe dlaczego, bo już chomik jak kopie, to nie ma co robić, on tylko kopie cały czas w tej klatce. Wykazuje nienaturalne swoje zachowania, bo jakby był szczęśliwy, to by nie chodził po kratach, znaczy no nie chodzi po kratach, ale za to na przykład robi coś innego. Wykopuje piasek, wykopuje ściółkę, zakopuje kołowrotki, domki. No nie jest szczęśliwy, jak widać, nie? Zobaczcie. One wszystkie chcą od tego uciec, zakopać się w tym domku, depresja i w ogóle. Popatrzcie na tego chomika przez chwilę, czy on wygląda na szczęśliwego z tym, że żyje w bobie w klatce 80 na 50. On by dopiero naturalnie zachowywał się w 100 centymetrach na 50. Zobaczcie, to jest nienormalne zachowanie, że on sobie tak stoi na łapkach, myje się, drapie, chodzi sobie. No to nie naturalne zachowanie. Naturalne zachowanie to jest wtedy, kiedy chomik jest w 100x50. Nie wiem, jak wygląda zachowanie w 100x50, ale jest naturalne. Bo tutaj już nie jest naturalne. Zobaczcie, jak on chodzi, w ogóle się wspina, jak wchodzi do góry. Widzieliście takie zachowanie w ogóle kiedyś? Nienaturalne, to jest nienaturalne. Zaraz będzie pewnie gryzł pręty jeszcze, nie? Się wspinał. O, widzicie, mówiłam, że pewnie będzie gryzł pręty. Masakra normalnie. Mówię wam, jeżeli macie chomika w klatce mniejszej niż 100x50, to oddajcie go, bo się męczy po prostu. To jest taki mój apel. W ogóle ten film nie jest w ogóle dla żartów. To jest 100% powaga. No i pamiętajcie, jaka jest najlepsza grupa na Facebooku. I że się tylko niemieckie warunki liczą w życiu i w ogóle, bo wcale tak nie jest, że Polska nie jest na nie gotowa. One wszędzie macie klatki przez 100x50 w każdym zoologu, w każdym sklepie, nawet internetowym. Więc no jaki problem jest załatwić taką klatkę, co nie? A takie 80 to powinny być no na śmieci wyrzucane, albo najlepiej to w ogóle utylizowane, żeby nikt z nich nie korzystał, co nie? No i pamiętajcie, no nie jestem za znęcaniem się nad zwierzakami, więc uważam, że dla was i dla mnie chomiki, które żyją w takich za małych klatkach jak 80 cm, no to już jest po prostu tak nieodpowiednie, że powinniśmy je oddać, żeby nie cierpiały.
No i ja swoje też oddam, bo przecież to jest masakra normalnie, jak one żyją. Nie wiem, jak one tutaj oddychają w ogóle nawet. I mi też takie dziewczyny mówiły tak samo, że powinnam je oddać, bo się nad nimi znęcam. Normalnie katuję je, głodzę, biję. No i one nie mają nawet wody, ani nie potrafią nic innego zrobić w tej klatce oprócz spania. A jeżeli was nie stać na klatkę większą niż 80 cm dla dżungarka, to sorry, ale to nie są zwierzęta dla was i nie powinniście się w ogóle na nie decydować wcześniej, tylko od razu zapewnić warunki. No i wiecie, że jak nie stać was, to oddajcie i najlepiej komuś, kto w adopcji będzie wiedział, jakie są warunki odpowiednie. Jeżeli nie wierzycie w moje słowa, to zobaczcie, jaki ten chomik jest nieszczęśliwy. On pewnie szuka już wyjścia i pewnie chce już z tej klatki dawno wyjść. Po prostu chce mieć najlepiej pokój wynajęty. Najlepiej to wynająć właśnie pokój 5 na 5 metrów, żeby mieć wtedy naturalne zachowania tego chomika widoczne. Ogólnie to jak zobaczę, że któryś z widzów albo w ogóle ktokolwiek gdzieś będzie miał za małą klatkę inną niż 100 cm, to będę podawać ich wszystkich do tozu za znęcanie się, co nie? I wy róbcie tak samo, bo takiej osoby należy tępić. No i ogólnie kto chce adoptować moje chomiki, bo nie mogę się nimi zajmować, bo po prostu mnie nie stać na większe klatki, nie mam miejsca na nie, coś tam, coś tam, to proszę się odzywać prywatnie, co nie? No i do zobaczenia w innych filmach. Nie wiem, czy będziemy kontynuować chomiki, bo się załamałam, że nie mam po prostu warunków do tego, że no znęcam się nad nimi, a jak się nad nimi znęcam, to w takim razie no nie będę nagrywać, niestety.